Dzisiaj Niedziela Palmowa, długa celebracja w Kościele, dwie Ewangelie, jedna o uroczystym wjeździe Pana Jezusa do Jerozolimy, a druga wprowadza nas już w Wielki Tydzień. Czytamy opis męki i śmierci Pana Jezusa. W tym opisie jest scena, która nie daje mi spokoju. A mianowicie rozmowa Pana Jezusa ze współukrzyżowanymi, z łotrami. Jeden z nich go lży, drugi natomiast wyznaje przed Chrystusem swoją winę. Mówi, my tutaj wisimy słusznie. On uznaje, że ta straszna kara, że ta straszna śmierć mu się należy. I jednocześnie zwraca się do Chrystusa: Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa. I znamy odpowiedź natychmiastową, bez chwili zastanowienia, bez cienia wątpliwości. Dziś będziesz ze mną w raju. I my bardzo często wyobrażamy sobie siebie samych na tym krzyżu. To my tam wisimy. To my jesteśmy tym łotrem, który tak pokornie uznaje swoje grzechy. Bo przecież tak naprawdę te nasze grzechy nie są może takie straszne. Tak zasadniczo łatwo nam przychodzi popatrzeć na tę scenę, jeżeli tam w miejscu tak zwanego dobrego łotra umieścimy siebie, cieszymy się, Pan Jezus nas przygarnia, na nasze grzechy nie patrzy, wszystko kończy się happy endem. Ale wyobraźmy sobie, że na tym krzyżu wisi ktoś, kto naprawdę budzi w nas oburzenie, budzi w nas odrazę.
Ksiądz pedofil na przykład, który skrzywdził może nawet nie jedno, a wiele dzieci. Skrzywdził je w sposób okropny. I to on przed Chrystusem mówi: słusznie ponoszę karę, ale zmiłuj się nade mną. Czy z taką samą radością przyjmiemy słowa Chrystusa: dziś będziesz ze mną w raju? A przecież skoro tam wisiał, to nie za kradzież cukierka, nie za jakąś drobną rzecz. Tam wisi prawdziwy łotr i prawdziwy łotr doznaje przebaczenia i prawdziwy łotr przyjęty jest do Chrystusowego Królestwa, do nieba.